Cześć, jestem Niebieski, a to jest Mount & Blade Warband i w dzisiejszym odcinku, tak jak mówiłem w poprzednim, idziemy na oblężenie. Jednak zanim to zrobimy, jedną rzecz powiem. Otóż w poprzednim odcinku trochę z dźwiękiem coś poszło nie tak. Jakaś chrypa mnie dopadła, no nie poradzę. Dzisiaj powinno być wszystko ok. <clears throat> Więc zaczynamy. Dobra, więc dołączamy do oblężenia. I dołączamy do następnego szturmu oczywiście. O nie. Mamy 1000 ludu oblężającego zamek. I jedna mała drabina. <laughs> Dobra, może sobie poradzę. Poradzimy. To spróbuję trafić tych łuczników. Proszę bardzo. Trafiłem, ale nie zabiłem. Za wysoko celuję trochę. I gość mi uciekł, no. Dobra, trochę potrafiałem. Wygląda spoko, jak... Dobra, raczej spoko. Jeszcze tam ktoś jest. I dostał hedzika, super. I ta. To mam bełta, tu jest strzała. No cóż, ciekawe kiedy oni wejdą na tą drabinę. Atakować. Panowie, nie róbcie przypału. Wchodzić, wchodzić, wchodzić. Na zamek. Znaczy zamek, to jest miasto. Więc oblegamy miasto, nie zamek. I takie to oblężenie jest jakieś dziwne. To jakieś strzały udało mi się złapać. To jest kusza. To jest aktualnie mam strzały w łuku, więc nie powinno być mi problemem. Tutaj jest jakiś gościu i się ruszył, no. Wyrwał heada, wyrwał heada. Aż go odrzuciło. A ta strzała to ja nie wiem, gdzie poleciała. Dobra, pomijamy wszystko, po prostu włazić na zamek i robić rozpierduchę. Oni stamtąd przychodzą, jak widzę. O, już przybyło uzupełnienie, ta. Dobra, kogoś tam trafiłem. To może w ten sposób, jak będę atakował, to kogoś potrafiam. To potem uda mi się złapać jakąś pozycję lepszą do strzelania. Na czym mi właściwie by zależało. Przynajmniej w pewnym Dobra, atakuję, atakuję. Już sam prawie wszystkich zabiję w tym oblężeniu. <laughs> No, aż tak to nie będzie. Zabijam co którąś osobę. Ale nie zmienia faktu, że dość sporo. Dobra, ja się powinienem tutaj wycofać trochę. Dzięki temu tutaj ludzie moi mogą wejść. Oni przyjmą obrażenia. A ja zadam obrażenia. Zresztą jak ja zginę, to całe obrażenie zostanie przerwane. Co jest dziwne, ale trudno się mówi. Taki mamy klimat w tej grze. No cóż, lecimy z tym, tak? No, dajcie się zaatakować, nie róbcie przypału. Tak, o, proszę bardzo. Lecimy z tym. Przewaga jest, więc powinniśmy dać sobie radę. Proszę bardzo, kolejny oberwał. Tak, to ja tutaj postoję tak, nie wiem, z 10 minut, może zginie ich wystarczająco, żeby wejść na miasto, na mury miasta, tak w pełni. O, oberwałem od kogoś. Ludu, nie pchajcie się. Albo pchajcie się, o ja sobie zejdę, co? Czy ja dam radę zejść? No, jakoś dałem radę zejść, no. Wchodzić. Nie strzelać, wchodzić, strzelać potem jak wejdziecie. Co wy tu robicie? Jestem szefem tego szturmu, no. Wszyscy ludzie są pod moim dowództwem, jak widać. Wszyscy są na zielono. Powinno dać radę. Ale no niestety. Idą, idą i dojść nie mogą. O, tutaj widzę jakieś cele do ataku. Gość wyrwał heada i to przeżył. A dostał ze strzały. Z w miarę dobrego łuku. Ajajaj, dobra, włazić. Nie chcę im blokować drogi, tak?
Na końcu wyjdzie na to, że ja sam sobie zadam większe obrażenia niż oni mi. A ten dostał w szyję i przeżył. A ten w ramię i przeżył. No to w ramię jeszcze można przeżyć, nie? A ten w tarczę. To on przeżył na pewno. <laughs> Kusza. Wow. Co to ma być? Trupy spadają. Właśnie dlatego na oblężenia raczej jednej drabiny się nie bierze. No. Zabili go przede mną. Cóż, kusznicy są dość, dość pożyteczni. Bardziej niż łucznicy, tak sądzę. Chociaż łucznicy strzelają szybciej. Łucznicy dają większe obrażenia, tak? No dobra, łazić na zamek. Co tutaj mamy? Nic ciekawego do zebrania. <laughs> Tylko ta kusza kusi, jak to kusza. <laughs> Ale ja wiem, że z niej nie będę strzelał za dobrze, ponieważ mam małe umiejętności w kuszniku. W kusznictwie. Wow, nazwijmy to tak, jak to się nazywa. A w łuku mam jeszcze trochę strzał, więc jakoś to pójdzie. Tylko no, panowie, włazić na ten zamek, włazić. Nie blokować się. Kurde. Naprawdę nieprzyjemna sytuacja. Po prostu stoję, o ja jestem zajebiście czerwony. Tak. Oho, tutaj ktoś jest, więc niech sobie umrze. Czego mi widok zasłaniasz, typie? Skubaniec obronił się. Uważam ze strzałami. Bo jak mi się skończą strzały, to nie będę mógł nic kompletnie zrobić. Co nie jest rzeczą, którą chciałbym. Czego wy nie włazicie na ten zamek? Ciekawe, ile ich tam jeszcze zostało. Ich było ilu tam ze 300 ponad na zamku, ale nas było 1000. O proszę bardzo, pojawili się kolejni. No i w ten sposób Oblężenie się toczy. Teraz kusznicy będą blokować rycerzy. No kurde. Co to ma być tutaj? Nie doskoczę, żeby sobie wziąć kilka strzał. Raczej się tym bardzo nie przejmuję. Tam gość oberwał. Super. O, ale heada wyrwał od kogoś. Jakiegoś kusznika na drabinie. Ciekawie, ciekawie. Panowie, włazić. Patrzcie, z orzełkami idą. Ale czarnymi, to nieważne. O, wleźli na zamek w końcu. Tak więc zostały tylko niedobitki do dobicia. O, i wygrane oblężenie. Super. Moje straty. 3 zabito, 15 raniono. Kogo zabito? 3 słowiańskich rycerzy. Trudno się mówi. Wśród sojuszników, o kurde, ci wszyscy hrabiowie razem z królem zostali ranieni. Mi prawie nic. Ech, dobra, ale 200 poszło. Teraz zająć się z murami. Oho, co to ma być? Bardzo przycięło grę tak dziwnie. Niestety właściwie nie znalazłem powodu. A to może dlatego, że miasto? Nie. Nie brzmi jak coś, co mogło być możliwe. No zabij go w końcu. Tak to się robi, typie. Widać, że nie z mojej armii. Byście z mojej armii polecili na pierwsze. Co to ma być? Tak przycina w czasie tego. Dobra. Sam ich wykończę w tym zamku. Idźcie. Dobra, nie podoba mi się to, że tak się gra przecina. Halo, co to ma być? Jakiś dziwny ten zamek jest. O, marny dostał. Ale Tulga nasza.
Więc teraz do króla. Dzień dobry. Fajnie. I poprzyj mnie. Dobrze. Ja dostanę Tulgę. Dalej. Delinard. Dobre, bardzo się cieszę. Wesprzyj mnie, dziękuję. Dalej. Despin. Znowu stosunki się zwiększyły. Poprzyj mnie, dziękuję. Mam przyjaciół na tym świecie. Ulalala. Haringot. Stosunki się zwiększyły. Tulga, poprzyj mnie. Nie, to idź pan w cholerę. Rohabert, on jest współpracujący. Także stosunki się zwiększyły. Hrabia Tredian, olać jego. Zbyt podzieleni jesteście, ja dostanę Tulgę. Jeszcze mam Barenza. Proszę bardzo, tutaj. Cóż, no dobra, Barenz nie tego. Tak, to jeszcze. Despin Montewar. Montewar mnie nie lubi. Znaczy jest obojętny, ale właściwie mnie nie lubi. Rafard. Z 1 z 10 na 12, super. Cóż, i mnie nie poprze, trudno się mówi. Jeszcze jest tutaj Mirhaut. Mirhaut mnie nie poprze na pewno. Jeszcze jest Deglan, który także mnie nie poprze. No trudno się mówi. Ja sobie zostanę w tej tulce. Tutaj jest żarcie, które chcę sobie kupić. Tak, jeszcze są dwie wioski tak w ogóle od tej tulki. Więc interesującym będzie, jeżeli bym tak no, przejął coś więcej niż tą tulkę. A właśnie, gdyby tak podlecieć pod ten zamek. Właściwie w oddziale mam trochę ludu, znaczy w tej chwili tak średnio ludu. Ale na zamku jest więcej ludu niż ja mam, więc raczej. Oj, cię cholera wzięła, no i Tulga nie jest moja, no to. Jeszcze wojna z Królestwem Nordów, super. No okej, więc mamy teraz na dwa fronty walkę. O, Despin jest tutaj w zamku, to podskoczę do niego. Halo, Despin, gdzie jesteś? Tam gdzieś siedzi. Jest skubaniec, ładna chata. Wjazd na chatę. <laughs> Dzień dobry.
Dobra, Despin mnie poprze, jeżeli chodzi o jakąś wioskę przy Tuldze. Względnie mi na tym zależy, więc spoko. Zarządzaj tutaj garnizonem. Chciałbym tak oddać tak z 10 rycerzy. Oddać sierżantów raczej nie, ale w zamian tutaj wziąć sobie piechociarzy. No a na oblężenia to piechociarze będą zdecydowanie lepszą decyzją. Jeszcze gdyby udało się pokój tam z Chanatem, to mają dwa zamki, tylko 3, 4 zamki. Ale my mamy wojnę teraz tutaj. Tutaj trzeba się tym zająć. Okej. Gdzie jest król? To jest Mirhaut, to jest Meltor. W ogóle z Meltorem dawno nie gadałem. Ta, dobra, jakie zadania? Zadań nie ma, dobra. Wow! Królestwo Wakierów i Swadii? Wow. To teraz dopiero się zacznie, nie? Jard Kleis. Dobra. Ale Kleis nie należał przypadkiem do Swadii? Dobra, atakujemy. Nas jest mniej, ale oni nie mają piechoty. Znaczy mają piechotę. Przynajmniej tak być powinno. <clears throat> No w końcu on jest cóż. Właśnie ja dobrałem sobie piechotę zamiast... A, super. Jest trochę jeźdźców i jest od groma piechoty. Dobra. Więc cóż. Bitwa względnie wygrana bezpośrednio przez nas będzie? Przeze mnie. To jest moja bitwa. Rozwalę wszystkich. No, umrzyj panie. Co pan tu robisz?
Tak, oni mają tutaj dużo ludu. Zdecydowanie za dużo ludu. Ale to jest piechota, więc piechota szybko umrze. Cóż, trudno się mówi. Marny awansował, jak miło. 15 poziom. Do mojego poziomu to jeszcze mu daleko. Jak tych kuszników tutaj trzeba zgarnąć jak najwięcej, jak najszybciej. Kusznicy to jest zło. I taki trafi gościa w łeb, to na pewno zdejmie na hita. Ale. Proszę bardzo, sam już ich taką ilość zdjąłem, że nie ma szans, żeby bitwa nie była wygrana. Kunikami atakują. To mi się nie podoba. Tutaj są kusznicy ze Swadii. Tu jest jakiś rycerz ze Swadii. Włócznik ze Swadii, dokładnie. Lepsze kusznicy są groźni nawet jak mają niski poziom. Dobra, ja muszę odjechać. Bo mnie trochę już zabolało to. Tutaj bardziej tych takich z boku wybijać. Z włócznikiem nie chcę się bawić. Ale tych kuszników tutaj to po prostu wybijemy. Patrzcie, dostałem właśnie z kuszy i to bolało. Dobra, teraz powinienem się odsunąć, aż moi ludzie tutaj podejdą. W ogóle gdzie są moi ludzie? Tu jest moja konnica. Konnica zajęła się inną konnicą, więc to tutaj utkwił haczyk. O, trafiłem w tarczę. No spoko. Oj ludu, konnico do ataku. Na już solidnie osłabioną armię wroga. To już kilku kuszników zostało. Gościu, dostałeś właśnie w plecy. Teraz jeszcze ten gościu, zanim wbije się tam w tą wodę.
To niech sobie umrze. O tak. Dobrze, bitwa wygrana. Chyba jeszcze jedna część tej bitwy będzie. 3 zabito, 98 zabito. Jest ich połowę mniej niż mnie, więc po prostu ich zniszczę. Właśnie, renomy sporo dostałem. To jest miłe. Im więcej renomy dostanę, tym lepiej. Wtedy król może bardziej chętnie będzie dawał mi ziemię. Na czym by mi zależało. Im więcej ziemi dostanę, tym jak potem na przykład oddzielę się od królestwa, to będzie lepiej, nie? Tak, dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Moja konnico do ataku. Teraz jest ich trochę więcej. Niestety ja nie jestem w pełni zdrowia, więc będę musiał uważać, żeby nie dostać głupio w papę. A jak to się stanie, to na końcu przegramy bitwę. A tego nie chcemy. No bo inaczej to jest coś, co chcemy po prostu uniknąć. No i zabiłem. Najpierw go nie trafiłem, ale potem i tak go zabiłem, więc jest spoko. Także dwóch padło. Tam jeden ucieka, to ja go zdejmę. Łop, i go nie ma. Jeszcze tutaj jakiś ktoś gonił za konikiem, tutaj ktoś był. A, jakieś takie. Już zdecydowanie niedobitki. 260 poziom broni jednoręcznej się zbliża. Ciekawe, ile czasu minie, zanim wbije 300. A, dobra. Jeden zabito znowu. Kto zabity? Jakiś słowiański zbrojny. A, dobra, ty sobie leć wolno. Dobra, raczej nic nie biorę. Marny awansował. Marnego umiejętności wiadomo trzeba zwiększać. Charyzmę oczywiście i tutaj w perswazji. Będziesz bardzo perswazyjny człowiek, panie Mar. No dobra, a tutaj na razie powstrzymam sobie się z awansami, aż zgarnę trochę więcej pieniędzy. Lecimy do Dichrim. A może do Prawen? Dobra, a może nigdzie. Mamy już ponad 20 minut odcinka, więc myślę, że to byłoby na tyle. To ja na tle spalonej wioski. Dobra, tak to będzie ok. Więc cóż, to byłoby na tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do subskrypcji kanału, oceny tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam do komentarzy. Ała. I to byłoby wszystko, więc jeszcze raz dziękuję Wam za uwagę. Żegnam się z Wami i cześć.